Na moim kanale, gdzie panuje pomieszanie z poplątaniem, jeśli chodzi o tematykę filmów, tym razem powrót do krótkofalarstwa. Zaprezentuję swój przenośny radioszek. Kłania się Krzysztof S Q pięć W N. Walizka zawiera komplet urządzeń, zawczasu ze sobą połączonych, umożliwiających prowadzenie łączności krótkofalarskich w terenie. Mowa o pasmach fal krótkich i pracy zarówno na fonii i telegrafii, jak również zastosowaniem emisji cyfrowych. Na potrzeby emisji cyfrowych walizka została wyposażona w komputer Raspberry Pi wersja trzy B plus wraz z odpowiednim interfejsem oraz odbiornik G P S, pozwalający nie tylko ustalić pozycję geograficzną stacji, ale przede wszystkim na precyzyjny pomiar czasu, co jest warunkiem powodzenia w tego typu łącznościach. Sterowanie komputerem odbywa się poprzez dowolny terminal, y, pracujący pod kontrolą systemu Android i komunikujący się za pomocą Wi-Fi czy Wi-Fi, jak kto woli. Materiał filmowy został zarejestrowany jeszcze w zimie i trochę przeleżał na półce. Spacer ze skrzynką do starorzecza Wisły miał miejsce w lutym i chwilę później zaczął się konflikt za naszą wschodnią granicą. Sprawy związane z zabawą i wszelkimi formami hobby straciły powab, choć być może nie straciły sensu. W końcu ocieramy się tu o tak zwaną krótkofalarską łączność kryzysową. Testy prowadzone były z wykorzystaniem terenowej anteny wielopasmowej typu Buddy Stick, a konkretnie anteny o nazwie Christic, wykonanej przez kolegę S P pięć V R. Box posiada własny akumulator, a w razie potrzeby można podłączyć zewnętrzne źródło zasilania. Dolny przełącznik na pulpicie służy do wyboru źródła prądu. W obwodzie zasilającym urządzenia pracujące w skrzynce znajduje się cyfrowy watomierz, woltomierz i amperomierz. Drugi przełącznik na pulpicie służy do włączania komputerka Raspberry Pi, a że urządzenie pracuje na drugim dnie walizki i jest niewidoczne, uznałem, że przydatna będzie dioda L E D sygnalizująca jego aktywność. Na filmie widzimy pracę systemu podczas łączności emisją F T osiem.
Chciałbym podzielić się kilkoma przemyśleniami odnośnie budowy podobnych zestawów walizkowych. Przede wszystkim to, co rzuciło mi się w oczy przy analizie konstrukcji autorstwa kolegów i koleżanek, to to, że zestawy te często zawierają masę urządzeń typu zasilacze, wzmacniacze i innego typu sprzęt pomocniczy, choćby pełnowymiarowe laptopy, co znacząco zwiększa wagę takiego kompletu. Nieraz na filmach widziałem, że sprzęt pakowany jest w sporych rozmiarów case'y, a często do ich przenoszenia konieczne są dwie osoby. I nie ma w takim podejściu błędu, o ile boks będzie wożony samochodem i przenoszony jedynie na niewielkich dystansach. Jeżeli jednak walizka ma towarzyszyć wędrówkom w terenie, to należy dokładniej przemyśleć jej zawartość. Ja na przykład uznałem, że wyposażę boks w akumulator, natomiast zasilacz będzie urządzeniem opcjonalnym zewnętrznym. W moim przypadku ma to sens, bo dłuższą pracę z użyciem wzmacniacza często realizuję z działki, gdzie poza wzmacniaczem przechowuję również odpowiedni zasilacz. Pierwszą rzeczą, którą należy uwzględnić przy projektowaniu boksa, jest wybór odpowiednich rozmiarów walizki. Na rynku mamy jak i taki wybór walizek i case'ów do zabudowy sprzętem elektronicznym, a mój wybór padł na typową walizkę z tworzywa, posiadającą uszczelnienie i odpowiedni system wyrównujący ciśnienie, bo wbrew pozorom to ważny detal. Przy zmianach temperatury szczelne pojemniki potrafią sprawić duży problem z otwieraniem. Widzę skrzynki na amunicję wszelkiego rodzaju. Popularne marki walizek gwarantujących jako taką estetykę to Pelikan czy Explorer. Te przychodzą mi jako pierwsze do głowy i najłatwiej znaleźć się w sieci. I są to oczywiście rzeczy dosyć drogie. W sklepach można znaleźć walizki transportowe czy narzędziowe mniej renomowanych producentów, a często też są one objęte atrakcyjnymi promocjami. Na przykład wiosną sieć Jula oferowała ciekawe walizki przecenione, o ile dobrze pamiętam, o pięćdziesiąt procent. Mój wybór padł na skrzynkę Panaro Max pięćset pięć w kamuflażu Sahara. Jej wymiary zewnętrzne to pięćset pięćdziesiąt pięć na czterysta dwadzieścia osiem na dwieście jedenaście milimetrów.
Jest to spora waliza, ale jej rozmiar to minimum w przypadku przewidzianych przeze mnie elementów wyposażenia. Chcę, by w case'ie mieściło się radio Yaesu F T czterysta pięćdziesiąt wraz ze skrzynką antenową M F J dziewięćset jeden B i niewielkim reflektometrem. Pokazany w filmie microBITX też nie jest radiem małym w moim przypadku, a postanowiłem, że nie będę zmieniał jego obudowy na bardziej kompaktową. Urządzenia w walizie umieszczone są na dwóch pokładach wykonanych ze sklejki grubości trzech milimetrów, sprzedawanej na Allegro przez firmę oferującą cięcie C N C, więc odpadła konieczność własnoręcznego docinania płyt czy formowania zaokrągleń na rogach. Alternatywnie można rozważyć zastosowanie płyt pleksji, a przy usłudze cięcia C N C można wręcz zamówić gotowce zawierające wszelkie niezbędne otwory. Nie mam doświadczenia w wycinankach w pleksji, ale zdaje się, że sklejka jest trochę wdzięczniejszym pod tym względem materiałem, choć i tu łatwo o postrzępienie krawędzi otworu. Poza otworami na śruby przygotowałem kilka większych otworów do przytykania wszelkiego rodzaju kabli. Ponieważ, y, postanowiłem na płytach przykleić etykietki z drukarki Dymo, a także samoprzylepne rzepy, to powierzchnię sklejki potraktowałem bezbarwnym lakierem do drewna, bo bez tego zabiegu wspomniane elementy niespecjalnie chciały trzymać się sklejki. Wszystkie urządzenia pracujące w boksie, poza radiem, zostały przymocowane za pomocą rzepów samoprzylepnych. Ułatwia to demontaż w razie potrzeby wykorzystania któregoś z tych urządzeń poza boksem. Obawiałem się trochę, że cała konstrukcja ze sklejek będzie przemieszczać się w walizie, ale wszystko skończyło się dobrze, mimo szacowania rozmiaru półek nieco na oko. Podparcie płyty w sześciu miejscach zapewniło jej solidną sztywność. Przymiarka do rozmieszczenia urządzeń na dolnym pokładzie boksa. Postanowiłem wykorzystać w projekcie baterię litowo-jonową. Ciekaw jestem Waszych opinii dotyczących zastosowania tego typu akumulatorów do zasilania urządzeń krótkofalarskich. Wiem, że istnieją obawy o bezpieczeństwo, ryzyko pożaru czy wybuchu akumulatora, a problemem może być też nieco za niskie napięcie oferowane przez te akumulatory. W moim przypadku po naładowaniu i rozpoczęciu pracy z radiem napięcie akumulatora spada do około jedenastu przecinek dziewięć wolta, ale utrzymuje się na tym poziomie długo. Moje radia dobrze radzą sobie przy takim napięciu.
A to interfejs do łączności cyfrowych dla radia microBITX. Stanowi go połączenie zwykłej zewnętrznej karty dźwiękowej i transformatorów separujących. Teoretycznie i praktycznie można sobie bez tych transformatorów poradzić, łącząc wejście i wyjście karty bezpośrednio z gniazdami mikrofonu i słuchawek transceivera. Jednak słyszałem o przypadkach mocnego grzania się karty, a nawet o uszkodzeniu obwodów radia. Schemat połączenia radio microBITX z komputerkiem Raspberry Pi zaczerpnąłem z bloga kolegi O E jeden S Q A. Zwracam uwagę, że układ nie wymaga modów w obrębie radia. P T T wyzwalane jest programowo dzięki połączeniu komputerka z radiem za pomocą kabla U S B i ten sam kabel wykorzystywany jest do sterowania C A T. Aby to wszystko zadziałało, konieczna jest jednak podmiana oprogramowania microBITX na alternatywny soft opracowany przez kolegę K D osiem C E C. Te sześćsetomowe transformatorki jeden do jeden polecam kupować na azjatyckich serwisach aukcyjnych, gdzie są wielokrotnie tańsze niż w rodzimych sklepach. A jeśli chodzi o wybór karty dźwiękowej, to najtańsze sprawdzają się dobrze. Pokazany na zdjęciu Loglink służy mi w innym projekcie od lat i nie było z nim problemów, więc postanowiłem kupić kolejną sztukę tego producenta. Komputerek będzie współpracował z odbiornikiem G P S. Pokazany na zdjęciu model V K sto siedemdziesiąt dwa jest popularny na chińskich portalach aukcyjnych i sprawiał się podczas testów bardzo dobrze. Do zasilania komputerka użyję przetwornicy dwanaście na pięć woltów wyposażonej fabrycznie w dwa gniazda U S B. To drugie dodatkowe gniazdo może się przydać na przykład do zasilania telefonu komórkowego czy innego gadżetu. I raz jeszcze wspomniany rzep samoprzylepny. Taśma klejąca dwustronna okazała się mniej praktyczna i po prostu za słaba. Przygotowanie komputerka wymaga nieco pracy i postanowiłem przygotować oddzielny filmik na ten temat. Sądzę, że kilka podstawowych informacji na temat wgrania systemu operacyjnego czy konfiguracji połączenia zdalnego przyda się kolegom krótkofalowcom, nie mającym dotąd do czynienia z tego typu elektroniką. Z kolei instalacja oprogramowania stricte krótkofalarskiego może być procesem czasochłonnym, szczególnie gdy zechcemy korzystać z większej liczby programów. I na szczęście są na świecie dobrzy ludzie, którzy pomogli ten proces zautomatyzować. Wszystko omówię szczegółowo we wspomnianym filmie.
Obecnie sterowanie komputerem odbywa się z poziomu telefonu komórkowego i sieci Wi-Fi. Docelowo być może zainstaluję w klapie walizy monitor Full H D i będę korzystał z niewielkiej bezprzewodowej klawiatury z padem do sterowania kursorem myszy. Zwracam uwagę na to, że popularne monitorki przeznaczone do komputera Raspberry Pi mają niższą rozdzielczość, co praktycznie je dyskwalifikuje. Otóż niektóre programy krótkofalarskie, a szczególnie te do prowadzenia łączności emisjami cyfrowymi, nie są w stanie wyświetlić całego okna, o ile nie pracują przy rozdzielczości Full H D. Przy połączeniu zdalnym obraz z Raspberry jest skalowany i brak wspomnianego problemu, nawet wtedy, gdy tablet czy telefon oferują niższą rozdzielczość. Jeśli chodzi o dostęp zdalny z urządzenia pracującego pod kontrolą Androida, to polecam aplikację V N C Viewer. Co więcej, aplikacja ta dostępna jest również dla systemu Windows i oferuje zdecydowanie lepszy komfort pracy niż systemowe tak zwane podłączenie do pulpitu zdalnego. W projekcie wykorzystałem płytkę Raspberry Pi trzy B plus. Taki komputerek miałem na składzie. Jest to pewne minimum, jeśli chodzi o moc obliczeniową. Z pewnością płytka Raspberry Pi cztery z powiedzmy czterema gigabajtami pamięci zaoferowałaby większą wydajność, a większa wydajność być może pozwoliłaby zwiększyć głębokość dekodowania sygnałów cyfrowych. Yy, przykładowo przy emisji F T osiem dla uzyskania sensownego czasu dekodowania w oprogramowaniu należy ustawić opcję Fast, co powoduje, że słabsze stacje nie są dekodowane. W chwili realizacji projektu płytki Raspberry Pi cztery były albo zupełnie niedostępne, albo wołano za nie astronomiczne kwoty. Ma to związek z kryzysem na rynku chipów, zerwanymi łańcuchami dostaw i tak dalej. Z upgrade'em komputerka trzeba będzie chwilę poczekać. Na koniec jeszcze rzut oka na zawartość GoBoxa po wykonaniu wszelkich połączeń. Na tym zakończył się pierwszy etap realizacji projektu mojego mobilnego RadioShacka czy Go Outboxa. Jestem ciekaw Waszych opinii, Waszej krytyki. Piszcie w komentarzach, co myślicie o tym projekcie. Być może popełniłem jakieś kardynalne błędy. Nie czuję się ekspertem w wielu, wielu kwestiach. I tyle. Zapraszam na kolejny film, w którym szerzej opowiem o przygotowaniu komputera Raspberry Pi na potrzeby wszelkich projektów krótkofalarskich, nie tylko tego mobilnego shacka.
Sierra Queen five, Whiskey November. Signal report for you is five by nine, five by nine. Uh, operator Chris, Q T H Warsaw, back to you.